Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terrorist Attack Czarnobyl. Zemsta upadłych. Znajdujemy się koło reaktora numer 4 i podążamy dalej śladami terrorystów do centrum ich, kurde, tutaj. Aha. Nawet nie dadzą mi się przywitać do centrum tutaj tworzenia terrorystów i tego całego show. Wcielamy się w Yuri, tak? Yuriego. Somi. Fuck, tutaj byli. Pozostań w wyznaczonym obszarze. Kurwa, daleko poszedłem. Pozostało wrogów. Chujowo mam broń, ale idziemy na żywioł. Damy radę, kurwa. Tyle już zabiliśmy, to... Kurwa, sporo. Tu jest. Czyżbym zdjął kogoś? Chuja. Ta broń jest, kurde, beznadziejna. Muszę też uważać, bo oni tu idą. Żebym nie dał się... Żeby nie otoczyli mnie. Co mu się kurwa stało? Odjebała mu jakaś palma. Fuck, ten tutaj się zbliżył. Muszę uważać. Steve. Wow, ile tu ich jest. Też nieciekawie z tym z amunicją zbytnio. Taki żeś hardcore. No i co? No i co ci z tego? Ten zdjęty. Fuck, trochę daleko. Ile ich kurwa tutaj jest? Tam czysto. Kurwa, Johnny Rambo. Żeby mnie gdzie nie wyprzedził. Wow. Dwóch zostało. A tam jest jeszcze jeden. Wychodzi, że to koniec. Tu jakiś
Yuri, what's the status?
Pretty bad.
kontener.
The place is heavily guarded.
Copy that. Moving along to the south.
Stay alert and move fast. We're looking for a way to help you.
No to szukajcie.
A my idziemy. Tutaj, chociaż pewnie za tutaj o, spadnie kurwa z nieba 1000 terrorystów. Albo więcej. O. Kurwa, nie przeleciał nad siatką. Co oni się tak wycofali? Żyje, kurwa. A giń, śmieciu. Tam są. Kurwa, ja tu jak Rambo chodzę. Co on kurwa ze stali jest? Ja pierdolę, ja musiałem wyjebać magazynku na niego. Kurwa, nie. Nie trafiłem. Kurwa, zaraz zginę. Będzie się bawić perka? Mam cię chuju, no i co? Chujowo! Kurwa, ja nie mam w ogóle amunicji.
I have an idea.
A
Listening up.
There is a pressure valve in the building behind you.
tu jest do tego.
Closing that should cause pressure problems in the plant.
I się trafiło. Do trójki w ogóle nie mam.
Copy that. What's gonna happen?
Part of the troops should move out to investigate. They're Cautious, checking everything around.
Roger that. On my way.
No i dobre i to. A, tu mamy coś zrobić. Wrócić się muszę. O Boże. Ruszaj się, ruszaj się. Ciekawy jestem, która to jest zamknij zawór ciśnieniowy. To ja odwróci ich uwagę. Podobno nasz bohater tutaj zmęczony. Tylko jestem ciekawy. Która to jest misja? Czyżby to już był... A, powoli się zbliżamy do końca. Gdzie są te jednostki wroga? Kurwa mać, jak pierdolło. Wow. Coś się w elektrowni stanęło. A jadą, jadą.
That water. They're leaving.
Move along. I'll let you know when they come back.
Gdzie ci terroryści? Tutaj. Muszę też oszczędzać broń. Amunicję znaczy się. Kurwa, tutaj gdzieś biegają. Na dachu nie ma jakichś snajperów. Tam któryś biegnie. Fuck, podnieś się. Fuck! Czemu mi go z noża nie chciało pociągnąć? A, bo Q to jest nóż, kurwa. Nie ta broń. Tam jest. Ja pierdzielę, jak mnie oni otaczają tutaj. To jest szok. Kurwa. Ale miałem lagi.
Work, Captain.
Thanks.
Także przeżyłem.
Copy that.
Kurwa, gra okazuje się, że jest bardzo chujowo zoptymalizowana. Starcie tytanów. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo szybko poszło. Coraz to krótsze te mapy są. Aż jestem zdziwiony. Dobrze poszło, chociaż kurwa te lagi ostatnie to szok. I też mnie nieźle tutaj obeszli. Otoczyli, ale dałem radę, bo kurwa. Kim ja jestem? Ja jestem Chuck Norris, kurwa, praktycznie.
Captain, we have little time.
Elektrownia Czarnobylu.
I'll be informing you about targets to destroy.
20:15. Oto dzisiaj, moi drodzy, podbijemy Czarnobyl, odbijemy z rąk setki terrorystów, tysiące terrorystów.
Roger that.
Zabierzemy władzę nad Czarnobylem.